Dzień dobry! Dawno nie było y, jakiejś recenzji, a tym razem mam fajną rzecz do pokazania, y, więc od razu za jedną okazją, jak mam już wszystko rozstawione, to Wam opowiem. Y, jakieś dwa miesiące temu pokazałam Wam w ulubieńcach krem Speick Thermal. Y, wtedy tylko wspomniałam chyba dwa słowa, że jestem z niego zadowolona, a teraz już zużyłam go, no tak gdzieś myślę jedną trzecią, może prawie połowę. Y, I jestem z niego nadal bardzo, bardzo zadowolona. To jest krem, który ma certyfikat B D I H, dobrze mówię? Tak. I generalnie to jest jeden z tych kremów, które są takie bardziej, znaczy bardziej, które są naturalne, które nie mają parabenów i wszystkich takich rzeczy, które w jakiś tam sposób szkodliwy wpływają na skórę. Więc oczywiście zainteresował mnie ten produkt. Generalnie nigdy wcześniej nie miałam produktów z tej marki. Jak, dla mnie to jest zupełna nowość i tak szczerze mówiąc sceptycznie byłam nastawiona. Ale okazało się, że to jest naprawdę bardzo fajny produkt. Przede wszystkim opakowanie mnie rozzbroiło, bo to jest metalowa, taka aluminiowa um, tubka. Ja bardzo lubię takie rzeczy. I ma na końcu tutaj plastikową um, końcówkę, z której wychodzi bardzo dużo kremu na jeden raz. Ale przyznam szczerze, że no nie wiem, jakoś tak mnie takie rzeczy zawsze mm, poruszają, jak jest trochę inny, trochę inne opakowanie niż większość. No może to jest mój taki defekt. W każdym razie w środku mamy bardzo fajny krem. Krem jest bez barwników i bez zapachów. On, nie wiem, czy on ma jakiś taki... On ma taki zapach troszeczkę, no nie wiem, nie powiedziałam ziołowy. On pachnie bardzo świeżo, ale nie, nie pachnie mi to jak perfumy, jak jakiś dodany zapach, tylko taki właśnie ten bardziej naturalny. Kto takich rzeczy używa, to na pewno będzie wiedział, o co mi chodzi. W każdym razie krem ma świetny, świetne wykończenie. To jest krem na dzień. Jak posmaruję nim twarz, to on nie jest ani taka błyszcząca, jak właśnie zaraz po nałożeniu kremu, ani nie jest też matowa, bo to nie jest krem matujący. Ale on daje takie wykończenie satynowe, że mogę posmarować twarz, jak się w ogóle nie maluję, to mogę wyjść z domu bez pudrowania, bez niczego i jest taka naturalna, naturalna cera. Bardzo dobrze nawilża, na tyle, że ja nie muszę poprawek jakichś robić w ciągu dnia, bo tutaj mam na policzkach dosyć dużo suchych skórek, jak się zmienia pogoda, to już w ogóle mnie to dopada bardzo, bardzo często tu w tych okolicach. Z tym kremem nie mam takiego kłopotu, nie muszę go aplikować drugi czy trzeci raz w ciągu dnia, więc to jest duży jego plus. Właśnie druga sprawa, że się bardzo szybko wchłania. Na początku trochę się martwiłam, bo on jest dość gęsty i się bałam, że będzie tak jak krem przeciwzmarszczkowy, że będzie to trzeba rozcierać i rozcierać, ale nie jest tak. Bardzo ładnie w kontakcie ze skórą się tutaj roz, nie wiem, czy to można powiedzieć roztapia, w każdym razie bardzo łatwo się go aplikuje i szybciutko się wchłania. Nie kłóci mi się ani z serum do twarzy, ani z jakimiś innymi tam rzeczami, bardzo ładnie mi się to trzyma, nic mi nie spływa.
Dalej, jeśli chodzi o utrzymywanie się kosmetyków na nim, to na przykład podkład mineralny elegancko. Nie mam, ani mi się nie przykleja, ani nie robią mi się jakieś plamy, bardzo ładnie mi się to trzyma, też w ciągu dnia nic mi nie spływa, więc no na razie nie mam żadnych obiekcji do tego kremu. Co jeszcze mogę powiedzieć? Aha, on tutaj zawiera algi, a no nie wiem, moja skóra przynajmniej bardzo dobrze reaguje na wszystkie maseczki algowe, więc tutaj to jest też kolejny plus tego produktu. Ładnie nawilż-, no tak jak mówiłam, ładnie nawilżona buzia, nie miałam żadnych tam podrażnień, żadnych takich akcji, że tam gdzieś mi się zaczerwienienia robiły albo inne takie rzeczy. Jestem bardzo, bardzo zadowolona. Jeszcze co mogę powiedzieć? Wydaje mi się, że on jest dobry dla wegan, ale nie mam pewności, to sprawdzę Wam i napiszę w opisie filmu albo na blogu jakieś jeszcze tam techniczne dodatki. Jakby ktoś był zainteresowany, to zapraszam. Link jest właśnie na pewno w opisie filmu na dole. I tak coś miałam jeszcze do powiedzenia i oczywiście wyleciało mi z głowy. Zawsze tak mam, jak już usiądę i coś mam Wam opowiedzieć, to wtedy wszystko zapominam. No, miesza o to. W każdym razie polecam bardzo, bardzo świetny krem, naprawdę jestem bardzo z niego zadowolona. Na pewno jeszcze zerknę na inne produkty, bo oni też mają taką serię, ja mam jakieś próbki, to zobaczę, jak tam, co tam o nich sądzę i, i wtedy może Wam też napiszę na blogu. W każdym razie tam są jeszcze jakieś do innych typów cery i inne rodzaje tego kremu. Ten jest taki właśnie z tą wodą termalną i algami i on jest do cery wrażliwej, tak po prostu napisano. I ja się z tym zgadzam zdecydowanie, moja cera jest wrażliwa i świetnie się z nim dogaduje. Um, może tak, jest jedna rekomendacja dla niego chyba największa, że następnym razem jak będę potrzebowała kremu na dzień, to zamiast zrobić sobie swój własny, to chyba kupię ten, bo naprawdę jestem z niego zadowolona. Jest świetny, bardzo wydajny, tak jak mówię, mam go dwa miesiące prawie, a nie doszłam jeszcze do połowy przy codziennym użytkowaniu, więc no to też o nim świadczy. No plus w ogóle te naturalne kosmetyki mam wrażenie, że są bardziej wydajne niż y, takie normalne z drogerii. Dobra, no cóż, mam nadzieję, że ktoś z Was coś jakoś skorzystał na tym filmie. Te osoby, które pytały, czy polecam ten krem, to tak, zdecydowanie go polecam. Jak się wahacie, to myślę, że ktokolwiek go kupi, to nie będzie żałował, bo naprawdę to jest świetny produkt. Zwłaszcza to satynowe wykończenie takiej... Na początku on, on dla mnie był taki trochę dziwny, bo po posmarowaniu twarzy była taka jakby... No nie chcę powiedzieć, że była jak, jak od mąki, ale ona nie była w dotyku taka zupełnie śliska, tak jak po kremie tłustym. I to było dziwne, ale po pewnym czasie, tam po dwóch czy trzech dniach, trzech dniach stwierdziłam, że to jest bardzo przyjemne i jestem zadowolona. To tyle. No, mam nadzieję, że Wam się to przydało, że może ktoś jak szukał dobrego kremu, to właśnie go znalazł i cóż, życzę Wam wszystkim cudownego tygodnia i do zobaczenia następnym razem. Na razie!